Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
No i mamy przed mikrofonem Jarka Adamka i mamy Hanię Ciesielską. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Oczywiście rozpocznie Hania.
Tak, od sytuacji epidemicznej, jak co dzień. Kolejnych dziesięć osób z powiatu gostyńskiego znalazło się na wczorajszej liście zakażonych. Większość to kobiety w wieku od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu ośmiu lat oraz mężczyźni w wieku czterdziestu dwóch, siedemdziesięciu jeden i siedemdziesięciu dwóch lat. Nie wymagają na szczęście leczenia w szpitalu. W powiecie gostyńskim jest aktualnie najwięcej zakażonych, blisko dwieście. Wczoraj w raporcie wojewody wielkopolskiego znalazł się także sześćdziesięciosześciolatek z powiatu rawickiego. Obecnie jest, jest tam jedenastu zakażonych, jedna osoba przebywa w szpitalu. W Lesznie i powiecie leszczyńskim do dwudziestu zakażonych wczoraj dołączył siedemdziesięciojednolatek. Od wczoraj wzrosła także liczba zakażonych w powiecie jarocińskim. Dodatni wynik testu otrzymała trzydziestosiedmioletnia kobieta i pięćdziesięcioletni mężczyzna. W powiecie kościańskim bez zmian. Dwie osoby z koronawirusem są leczone w szpitalu. I jeszcze powiat wolsztyński też bardzo dotknięty COVID dziewiętnaście. Przypomnę, w izolacji są podopieczne D P S-u w Wielkiej Wsi. Aktualnie w powiecie są osiemdziesiąt cztery przypadki zakażenia, dziewięć osób przebywa w szpitalu. Powiat górowski i wschowski są wolne od koronawirusa.
Dziękujemy bardzo, to była Hania Ciesielska. Kolejne wiadomości w ciągu dnia na pewno będą spływać. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć to nasz numer telefonu. Czekamy na Państwa sprawy.
Zapraszamy.
Ja szybciutko powiem, rozmawiałem z zarządem dróg powiatowych. Wczoraj były dwa takie tematy właśnie do tej powiatowej instytucji się odnoszące. Jeden to znak drogowy przy wjeździe do Krzycka Małego, z Krzycka Wielkiego, czyli na granicy gmin Włoszakowice i Święciechowa, że ten znak stoi zbyt blisko jezdni, ta droga jest drogą powiatową, więc pytałem, czy można ten znak odsunąć. No i niestety jest problem, ponieważ tam jest bardzo wąski pas drogowy. Pas drogowy właśnie to jest ta część, która należy do powiatu, więc yy, pan Jarosław Dokówna z zarządu dróg powiedział mi, że no, po, pomyślą, porozmawiają, no trzeba po prostu z właścicielem ustalić, czy można mu się wkopać w, w pole, bo inaczej to rzeczywiście no, na swoim to jest wąsko. A jeśli idzie o ciężkie pojazdy jeżdżące z burakami cukrowymi przez Frankowo i niszczącymi drogę, rzeczywiście no, jest ta sytuacja znana.
Zarządowi Dróg Powiatowych. No i rozważają wprowadzenie może tymczasowej, tymczasowego ograniczenia tonażu na tej drodze, tymczasowego, ponieważ no, tam także ciężkim sprzętem jeżdżą rolnicy z Frankowa i okolic. No i e, niekoniecznie ci rolnicy byliby tak bardzo zadowoleni, gdyby się okazało, że tamtędy jeździć nie mogą. Więc znów trzeba wyważyć rację po pierwsze mieszkańców, czy tych, którzy korzystają z tej drogi na lekko, ale także tych, którzy korzystają na ciężko. Może Inspekcja Transportu Drogowego się tam powinna pojawić i troszkę zdyscyplinować i sprawdzić, czy te tonaże są dopuszczalne. Mamy telefony.
Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, czy ja się dodzwoniłem do Radia Elka na telefon interwencyjny?
Dokładnie tak, jak pan mówi, się pan dodzwonił.
Proszę pana, sprawa jest tego typu. Mieszkańcem jestem o, o, Ostoroga osiedla, tak? I wie pan, tak jeden sąsiad, drugi, trzeci, dzwonimy na straż, tam, no tam straż twierdzi, że tam do, spół, do spółdzielni dzwoni. Ja nie wiem, ja tego nie słyszałem, czy dzwoni. Temat jest zbiorników bio, gdzie ta zupa, wie pan, się wylewa, bo są nieszczelne. No i tak ta zupa tak leci tam, wie pan, po tej kostce, do tej y, y, kanalizy, na balkonie smród, pranie śmierdzi, tą jałką, może by się Radio Elka tym zainteresowała.
Znaczy, w sensie, że mamy to posprzątać?
Nie, ruszyć temat.
No, temat jest taki, że rzeczywiście, jeżeli jest pan członkiem spółdzielni mieszkaniowej, czy mieszka pan w spółdzielni mieszkaniowej, płaci pan w, w czynszu do spółdzielni opłatę śmieciową, w związku z tym, no, administratorem nieruchomości jest właśnie spółdzielnia mieszkaniowa.
No. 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 No.
No oczywiście, że to nie jest problem, żebyśmy my zadzwonili do spółdzielni, ale ja zawsze zachęcam spółdzielców, czy klientów spółdzielni do tego, żeby szanowne władze spółdzielni e, ruszali.
No. No. No, no, ruszają, kłamią policję, <laughs> kłamią straż miejską.
Bo płacicie, bo płacicie, bo płacicie.
<laughs> No, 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 no nie da się, nie?
Płacicie, więc wymagacie, tak? To, to chyba tak.
Ja mam do pana prośbę, może tak, tak, może tak leciutko chociaż jakąś informację. Może jak ludzie przestaną kupować mieszkania, to może to się zmieni, nie wiem, nie? Bo porozum do głowy to przez kieszeń, tak?
Ja mam wrażenie, że Jarka się mogą wszyscy bać, dlatego pan zadzwonił.
Grzegorzu,
Bardzo panu dziękujemy tutaj za, za to docenienie Jarka.
dziękujemy bardzo, dziękujemy, dziękujemy bardzo, ale ja
<laughs> Do widzenia.
Do usłyszenia.
naprawdę zawsze państwa zachęcam, zwłaszcza takich właśnie e, spółdzielców, bo oni często właśnie tak lubią, weźcie wy to załatwcie, bo my to tak może nie bardzo, bo się pan prezes obrazi na mnie i potem nie będzie mi dzień dobry odpowiadał na ulicy.
O właśnie. A odnośnie załatwiania, to mam prośbę dzisiaj do mieszkańców jakby powiatu górowskiego, żeby trudnych tematów nie było, bo Filip dzisiaj nic nie załatwi. Musimy państwu powiedzieć.
Nie, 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 nie. Dzwońcie, dzwońcie, albo mu się to przekaże, albo mu się to uzbiera. Nie, Filip, no tak, Filip, jak już wczoraj mówiliśmy, jest bardzo świeżo upieczonym tatą, więc dzisiaj stres dopiero z niego schodzi.
No dzisiaj tak.
Ale gratulujemy gorąco.
Ale już mu wczoraj gratulowaliśmy, nie przesadzajmy. Jak będzie miał drugie, to mu znowu pogratulujemy.
Ale ja nie miałem okazji.
Odbierzmy... Ach, ty nie miałeś okazji, bo Eryk był.
Proszę bardzo.
Ty odbierzmy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry, ja dzwoniłem w takiej sprawie. Dzwoniłem już to przed wakacjami, gdzieś koło maja, czerwca, w sprawie uszkodzonej rogatki w Wilkowicach. Postawiona została informacja, uszkodzona rogatka i tak ona sobie stoi. No nie wiem, czy P K P, rozumiem, że wyszło z założenia, że postawiło znaczek uszkodzona rogatka i ona została naprawiona w ten sposób.
Myślę, że to aż tak nie jest, natomiast no, te wyjaśnienia, które mieliśmy wtedy od kolei, no sprawdzimy, czy coś się zmieniło. To była kwestia ustalenia, sporządzenia takiego raportu z tego wypadku, który tam miał miejsce. No i do czasu sporządzenia tego raportu to miało nie być naprawiane, żeby właśnie śladów nie zatrzeć. Ale, ale no już rzeczywiście ma pan rację, no już ani się nie spostrzegliśmy, a wakacje minęły, już nawet jesień mamy od wczoraj, więc no dobra. <laughs>
Ja, propon- ja proponuję może napisać tym, co są odpowiedzialni, karteczkę, pensja została wypłacona i może też sprawę załatwi, wtedy będą rozumieli, jak to wygląda, tak?
P K P, P L K, no przypomnimy się z tym, z tym nieszczęsnym przejazdem, bo mówię, odpowiedzi mieliśmy właśnie takie, że trwa dochodzenie. Nie, nie wiem, nie wiem na, na, szczerze mówiąc, na ile to dochodzenie jest skomplikowane i jakich y, mistrzów y, kryminalistyki trzeba zatrudnić, żeby sporządzić raport z tego wypadku, no bo kiedy samochód zderza się z pociągiem, to na przejeździe, no to wydaje się to być dosyć jasne, ale, ale nie wiem. No okej, zapytamy P K P.
Mam jeszcze drugą, drugą sprawę, bo w tamtym tygodniu słyszałem, że było na temat y, przejścia dla pieszych do Lewiatanu w Wilkowicach.
Mhm.
Tam nie jest tyle problem, patrząc y, przejścia dla pieszych, ile chodnika po stronie Lewiatanu. Po prostu tam nie ma chodnika, czyli nawet nie ma do czego przejścia namalować.
Mhm.
Bo przejście jest namalowane, tam ten pan mówi do kwiaciarni, tam jest po prostu przystanek autobusowy koło kwiaciarni, dlatego jest, jest zrobiony jakby chodnik, tylko ten odcinek po tej stronie i jest przejście namalowane.
Mhm.
Jest przejście namalowane do skrzynek pocztowych, bo tam jest też chodnik zrobiony, a przy Lewiatanie po prostu jest rów i wjazd do samochodów tylko i wyłącznie, tak?
Mhm. Aha.
Więc y, tu bardziej by trzeba było patrzeć, żeby tu jakiś chodnik zrobić. O, tak, w ten sposób może.
To jest ulica Lipowa w Wilkowicach, prawda?
Tak, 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 tak.
Czyli ten odcinek przy tym sklepie, wniosek o chodnik. No pytanie, czy jest to oczywiście możliwe, no przecież Lipowa niedawno remont przechodziła.
No tam jak Lipową tak dziwnie zrobili. Chodnik jest po jednej stronie, a po drugiej i krawężniki przy tej drodze, a po drugiej stronie zrobili drogę bez krawężników.
Mhm. Nie wiem, no nie, nie wypowiadam się oczywiście, bo się nie znam, to co się będę wymądrzał, natomiast no znowu przypominając o doświadczenia innych tego typu sytuacji, to możliwe, że tam nie ma po prostu gminnego gruntu i, i dlatego nie ma chodnika. Ale zapytamy pana wójta Litkę, jak tam wygląda sytuacja i czy jakiś chodnik będzie tam możliwy.
No okej, dziękujemy panu bardzo.
Proszę.
Wilkowice pozdrawiamy serdecznie, bo to się obecnie robi metropolia. Nawet
Metro mają tam pociągnąć, tak?
metro, ma, może metro tam zbudują właśnie.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Mamy rozmówcę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Panie Jarku, ja tam do pana dzwoniłem już jakieś parę, parę dni temu.
Mhm.
W sprawie chodnika w Osiecznie. Jest taki zarośnięty i nic po prostu z nim nie robią. Jak tam, jak tam ta sprawa wygląda?
No tak wygląda, że dalej jest zarośnięty. <laughs> Gdyby to wyglądało lepiej, to byście mieli, e, jak to się nazywa, wykoszony albo wypielony. A niech pan jeszcze przypomni, przy której to jest ulicy?
Osiedle. To jest centrum Osiecznej.
Osiedle.
Taki burdel zrobili, że
Dobra.
szkoda, szkoda na ten temat rozmawiać. Jakby to było w Kąkolewie, to by dawno było zrobione już i wszystko.
I tutaj to są te urocze właśnie takie y, szpileczki, że jakby to było w Konko, a jakby to było w Dobramyśli, panie kochany, to byście tam w ogóle nie mieli żadnej zieloności.
A, to by było jeszcze lepiej.
Dobrze.
No tak, tak.
Przy, przy, do, uśmiechamy się serdecznie. Ulica Osiedle w Osiecznej. Pozdrawiamy samorząd Osiecznej. No jest mała sprawa do zrobienia.
No, panie Adam, panie Jarku, bo tu po prostu nie ma jak przejść. Jeden chodnik jest po jednej stronie zarośnięty, z drugiej strony nie zrobili w ogóle i jest jeszcze więcej.
Mhm.
Wie pan.
Może w...
Jakby tak pan zobaczył, to by pan po, po, od razu inaczej pomyślał.
Trzeba się wybrać do Osiecznej w takim razie.
No.
Trzeba się wybrać, bo to ładne miasteczko jest, aczkolwiek ulica Osiedle yy, ma, ma, ma mały problem z, tak, ma mały problem z wegetacją.
To jest zapomniana ulica. O, tak można powiedzieć, bo tu się od lat nic nie robi.
Weźmiemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy, do usłyszenia.
Trochę goryczy, trochę goryczy w głosie
Dziękujemy.
Weź, weźmiemy jakiś sierp albo umiesz kosą?
naszego słuchacza. Kosą nie.
Ja kiedyś próbowałem, ale jakoś tak nie bardzo.
Ja żniwowałem kiedyś ręcznie, ale byłem odbierającym i to jest...
Sierpem jeszcze. Ja też, zazwyczaj.
Starsi ludzie wiedzą, o co chodzi.
Czyli po- pomocnik.
Starsi ludzie wiedzą, o co chodzi. Powiosła ze słomy się robiło, ale to było w Galicji. Słuchamy, kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja mam taką małą uwagę, znaczy uwagę, prośbę dla kierowców jadących przez Wolsztyn.
Mhm.
Bo Wolsztyn cały rozkopali
Mhm.
yy, i żeby kierowcy po prostu zwracali uwagę na znaki, bo można naprawdę pobłądzić <clears throat> i tak troszeczkę wyrozumiałości i uprzejmości, żeby wpuszczać podporządkowanych, bo się robią tak potężne korki, że się w głowie nie mieści.
Aha. Bardzo cenny głos, bardzo serdecznie panu dziękujemy, czyli szanowni, szanowni kierowcy, pozmieniało się, więc nie jeźdźcie na pamięć i nie jeźdźcie na nawigację, yy, tylko patrzcie na znaki, bo pewnie właśnie znaki pokazują objazdy, ślepe, wszelakie i zamknięte.
Hmm? Do, dokładnie.
A uprzejmość zawsze. I w, w Wolsztynie w ogóle ja słyszałem, że są bardzo uprzejmi ludzie, więc pozdrawiamy bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców Wolsztyna, a uprzejmość i wpuszczanie z podporządkowanych mile widziane także w innych miejscowościach.
Dokładnie, stanięcie na dziesięć sekund, przejedzie w tym momencie dwa, trzy samochody, a naprawdę dużo, dużo się luzuje w tym momencie.
Tak,
Chociaż co drugi, co trzeci, jak wpuści chociaż jedno auto, no jest cudownie.
uśmiechnąć się, pomachać, tak, tam.
Dokładnie i zaraz cały dzień lepszy jest.
Dokładnie, jak jeszcze ładna, a jeszcze, a jak jeszcze ładna dziewczyna jedzie i się uśmiechnie, to już w ogóle człowiekowi cieplej na sercu.
Jak kogoś wpuścisz, ktoś ciebie wpuści. O, no, o tym już nie wspominamy, nie?
Ale nie, że tam tylko najpierw patrzycie, czy ładna, a potem decydujecie, czy wpuszczacie, tylko najpierw wpuszczacie.
Nie, to trzeba najpierw się zatrzymać i popatrzeć, nie?
Tak, a w bonusie dostaniecie uśmiech. Dziękujemy panu bardzo.
Dokładnie, dobra.
Pozdrawiamy.
Co za instrukcja obsługi. Piękna po prostu, piękna.
Pozdrawiamy serdecznie kierowców wszystkich, bo ja mówię, to jest krwiobieg naszego narodu. Mamy jeszcze jeden telefon przed przerwą. Słuchamy.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry pani.
Witam serdecznie. Ja dzwonię w takiej sprawie, w sprawie parkingu przed blokami. Mieszkam na osiedlu Sikorskiego i zdarza się, że wracam właściwie o różnych porach. Nie mam gdzie zaparkować samochodu. Miałam już parę mandatów od Straży Miejskiej, bo parkowałam tam, gdzie nie wolno, bo nie było nigdzie miejsca.
Mhm.
Powiedzieli mi, proszę parkować tam, gdzie jest wolne miejsce. Zaparkowałam przy innych blokach.
Mhm.
Raz mi przebili oponę w innym wolnym miejscu, drugi raz mi przebili oponę, za trzecim razem porysowali mi auto i ja po prostu nie wiem, co mam robić, gdzie parkować. Myślę, że rozwiązaniem byłoby to ilość mieszkańców na stałe, tyle miejsc parkingowych, opisane numer mieszkania, numer bloku.
Bo...
Jeżeli ktoś ma dwa auta, trudno, jedno, a resztę niech on sobie szuka miejsca do zaparkowania.
Mm. A jak do...
Mieszkam, mieszkam w bloku, gdzie są same starsze osoby. Być może te osoby no, nie mają samochodów albo mają, no nie wiem. Chciałabym, żeby ten problem był rozwiązany, żebym ja miała swoje miejsce parkingowe, mam mieszkanie własnościowe, gdzie ja mam parkować, żeby mi auta w końcu, nie wiem, co jeszcze zrobili.
No na Sikorskiego, z tego co pamiętam, tam dochodzą jeszcze takie dodatkowe sprawy, bo tam są, tam jest bank, prawda?
Tak, akurat mam okno na bank.
No właśnie, i tam ludzie do tego banku przyjeżdżają bardzo często.
No ale o dwudziestej pierwszej nie.
Ale wie pani, to się tam potem tak zazębia, że ten ktoś, kto przyjeżdża o tej szesnastej, ma zajęte miejsce przez kogoś, kto przyjechał do banku, więc parkuje gdzie indziej i się zaczyna piram- piramidkę robić.
Ja mówię o godzinie dwudziestej pierwszej, nie o szesnastej.
Mhm. Tak, tak, tylko mówię, no ten... Dobra, no problem...
Ja nie wiem, ja mówiłam Straży Miejskiej, to nie do nas, ja nie wiem do kogo.
Mhm. No szczerze? Się zastanawiam do kogo.
Sze-
E, zastanawiam się właśnie do kogo, czy to do władz miasta, czy do władz spółdzielni.
Jeszcze raz?
No, no nie ma po prostu miejsc parkingowych, taka jest prawda.
Nie wiem.
Pani mówi, pani mówi jedno, pani mówi jedno, jedno miejsce na mieszkanie, e, idealna sytuacja, no tylko niech sobie pani wyobrazi teraz sytuację, że do kogoś goście przyjeżdżają.
No ja wiem, <laughs> no to trzeba coś z tym zrobić. Tak.
No to rozumiem sporadycznie, ale nie dzień w dzień, ja latam, wyjeżdżę w koło i mówię, Boże, gdzie ja mam zaparkować ten...
I ci goście, no, jak ma tam pani, ma tam pani dwieście, ma tam, ma tam pani dwieście mieszkań, niech każdy z nas raz na miesiąc ma gości, to, to się wie pani. No,
No panie Jarku, pan y, no takie już sytuacje mi tutaj daje. Dobra, goście gośćmi, ale jest y, moje miejsce i, i...
sam, no i no, czy jest sposób, można sobie wykupić swoje miejsce, tylko to kosztuje.
No właśnie, a nie każdego stać. Mnie na przykład nie stać.
No, to, to kosztuje. Można sobie kopertę i wtedy...
W Niemczech jak byłam swego czasu, no to właśnie było tak, mieszkanie, jeden, jedno miejsce parkingowe i tyle, i, i koniec, a u nas to jak zwykle.
Mhm.
Proszę parkować gdzie wolno, ja bardzo chętnie. No to mówię, dwa razy miałam oponę przebitą, zarysowane auto, no, no jak?
No to jest w ogóle moim zdaniem karygodne, że ktoś sobie tak, takim szeryfem jest na swoim osiedlu.
Tak, zgadza się, ale uważam, że to jest zadanie do rozwiązania i, i dobrze by było o tym pomyśleć, to zrobić też jakieś parkingi dla określonych bloków. Nie wiem, ja, to nie jest moja branża, ale uważam, że to jest problem do, do załatwienia.
Hmm. No problem jest. Problem jest ogromny, natomiast zastanawiam się, czy, tak jak pani mówi, on jest do załatwienia. Ale niechże władze, może władze spółdzielni powinny sobie strategicznie takie zadanie wyznaczyć, jak zaspokoić również tę potrzebę swoich spółdzielców.
Może, nie wiem. W każdym razie, no, no mówię, no, no jest problem.
No jest.
Ja przepraszam, że wtrącę, tak czasami w tych okolicach znajdowałem miejsce w, przy Westerplatte, w tej części takiej parkowej bardziej.
A, to pan tam jeździ i parkuje, a my nie mamy <laughs> miejsca.
Już od dawna, już od dawna nie, ale kiedyś znajdowałem tam miejsce.
Wydało się. Jaka rejestracja opony przebija.
O,
A nie, to mi przebijano też.
matko jedyna, co wy ludzie, kochani, no przecież to jest...
Ja mam nawet błotnik urwany mam nawet.
Ja w tej chwili jeżdżę rowerem, bo akurat miałam wypadek. Także no nie mam samochodu, ale po prostu szlag mnie trafia, jak jadę do domu i jeżdżę w koło i nie ma, i tu nie ma, i tu nie ma.
I ja to mam, tak.
Więcej samochodów jak kiedyś koni było.
I ja to mam na placu Metziga i w wielu różnych innych miejscach naszego miasta. Ale no dobrze, rzucamy ten temat. Może ktoś z Państwa, naszych słuchaczy, ma jakiś ciekawy pomysł na rozwiązanie permanentnego problemu bra- braku miejsc
Dokładnie.
Ja mam.
parkingowych w mieście Lesznie.
Trzeba wyburzyć część bloków po prostu.
Ja na...
Jak?
Dziękuję. <laughs> Trzeba, wy, tak, trzeba wyburzyć część bloków,
Likwidacja części bloku?
Grze...
żeby było więcej miejsc parkingowych.
Grzegorzu, ja tu, ja tu powolutku, ja tu powolutku panią e, tak wygaszam, a ty zaogniasz.
No, dobra.
Pani zdenerwowana zadzwoniła. My tu powinniśmy tak terapeutycznie...
Nie, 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 nie. To rozumiem, że to by się wiązało też z eutanazją.
No, coś...
No nie tak, nie tak ostro.
Grzegorz jest radykałem, to prawda. Dziękujemy pani bardzo, pozdrawiamy, liczymy na państwa też pomysły w tym temacie, a tymczasem mała przerwa.
Ja nie wiem, jak to jest, Jarku, ale ten nasz, a właściwie bardziej twój program zatacza coraz szersze kręgi. Już tutaj mam informację, że niedługo dzieci będą straszyć tobą.
Straszcie sobie, proszę bardzo. Kiedyś, kiedyś pani w sklepie, jak dziecko było niegrzeczne, właśnie pokazała na mnie i mówi, bo cię pan zabierze. Ja mówię, a na cholerę mi pani to dziecko. Yy, odbierzmy telefon.
Dzień dobry.
Witamy. Nie, chyba ktoś, ktoś próbował, ale może mu się skończyła, skończył sygnał.
Ale chyba mamy kolejny telefon.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Dzwonię w dwóch kwestiach. Pierwszą kwestią taką, że dzisiaj M Z O pracownicy wywozili śmieci z posesji Przemysłowa jeden A i tam Słowiańska trzydzieści osiem, trzydzieści sześć. Stały dwa kontenery, rozjechali śmieci, które leżały obok worka, bo się nie mieszczą, bo na czas nie jest to wywożone, tak jak powinno być.
Mhm.
Zostawili taki bajzel, że pan redaktor zrobił zdjęcia, nie? To jest drugie wysypisko, jakby było w Trzebani.
Dobrze, zaraz będziemy dzwonić do pana prezesa, bo czasem rzeczywiście takie interwencje przynosiły skutek, że potem je...
Są niektóre grupy, które wywożą śmieci pracownicy i te worki po prostu powkładają z powrotem i wy-, wywiozą, nie?
Mhm. Jeszcze raz, Przemysłowa jeden, czyli róg Przemysłowej i Słowiańskiej, tak?
Yy, nie, to jest wjazd od tej, od pana Manca do, przy ubezpieczalniach.
Przy ubezpieczalni, tutaj, na samym początku Przemysłowej. Od, aha. Prze...
Tak, tam takie duże podwórze, że się wjeżdża w głąb.
Ja. Dobrze, to...
I drugą kwestią taką, <clears throat> tam są takie trzy koperty na, namalowane na, przez pana, który wybudował sobie budynek i nielegalnie zajmuje parking. I teraz przy, przykleja lokatorom na szyby karne naklejki, takie zwane karne Q. I tego w ogóle nie idzie zmyć, szumpierzy się cały czas z nami, a to jest nielegalnie zrobione. Czy ktoś się może tym w końcu zająć, jakieś prawo budowlane jest, czy coś takiego, nie wiem.
Nie wiem, to jest prywatna posesja?
Nie, to jest wjazd do posesji innych. A przy tej, przy tych kopertach są jeszcze dwie szopki lokatorów, gdzie lokatorzy trzymają węgiel, opał, w ogóle takie rzeczy.
No jeszcze... Pro...
A ten pan co namalował sobie, wcześniej postawił sobie pachołki, teraz są pachołki zlikwidowane, a koperty zostały.
Mhm.
I się szumpierzy, że w czasie godzin ten parking jest jego. A z tego, co, z tego co wiem, to parking ma swój na Przemysłowej.
Hmm, to... Znaczy, gdyby to była prywatna... No, gdyby to była prywatna posesja tego pana, to jeszcze bym to rozumiał, ale...
Nie, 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 nie.
To kto, jaki to jest adres dokładnie tam? Gdzie to jest?
Przemysłowa jeden A.
Czyli tamta okolica.
Wjazd.
I tam są, i tam są koperty, które po prostu pańskim zdaniem są nieprawne.
Na wjeździe, tak. To, to samo.
My to oczywiście sprawdzimy, jak wygląda sytuacja z tymi kopertami.
Tak.
Tam jakieś interwencje były podejmowane, nie wiem, Straż Miejską albo kogoś tam prosiliście?
Nie, nikt się tym nie zajmuje. Oni nie są od tego, zawsze mówią.
No tak, dobrze.
A nikt, a policja, policja podjeżdżała, to też nikt nie wiedział, do kogo to należy.
No bo to jest, mówię, no, czasem koperty miejskie też są w określonych miejscach wymalowane, czy dla osób...
To są malowane koperty przez tego pana, który ma ubezpieczalnię.
Mhm. Dobrze, sprawdzimy, może zapytamy też w Urzędzie Miasta, jak wygląda tam kwestia własnościowa, jeżeli idzie o te grunty, bo czy to jest może droga publiczna, czy właśnie już prywatna posesja, ale adres już mamy. Dziękujemy bardzo i do M Z O Zwrócimy uwagę, żeby może sprawdzić to miejsce, jak tam te śmieci odebrano i coś im, czy coś im nie zostało.
Dziękuję.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Zapraszamy też Państwa, jeśli macie już jakieś sprawy załatwione, możecie pochwalić te służby, które załatwiły, bo my tu piękny dźwięk dla nich mamy.
Gdyby mieli, to by dzwonili.
Ja bym chciał puścić. No to zapraszamy, może teraz. Dzień dobry.
Witamy.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pana, ja się dodzwoniłem do...
Tak?
Tak. Jest taka sprawa, ja dzwoniłem dwa miesiące temu. Chodzi o ten krzak, który jedzie się do Zaborowa przy Biedronce.
A, i rozumiem, że krzak się rozrósł i dalej zasłania.
Tam kiedyś za, za, ta, tak?
Dobra.
Ja bym proponował, żeby chociaż go jakiś czas tam upiększyli. Wtedy jakby zainterweniowaliście, obcięli go, ten piękny krzak wyglądał jak kura bez, bez piór.
Mhm.
Więc albo ten krzak, ja się cieszę, że, że na planecie tej naszej jest dużo tego powietrza świeżego, ale niech trochę te drogowcy zadbają o to.
Ale ja, wyjaśnijmy sobie, szanowny panie. Czyli ten krzak zo- został przycięty, tak?
No, został, ale to wiadomo, że ten krzak żyje i, i nadal odrasta.
I odrósł. I odrósł.
No, oczywiście.
Aha, już, już rozumiem. Czyli y, bardzo dziękujemy szanowni, szanowne leszczyńskie służby drogowe za to, że y, zrobiliście kawał dobrej roboty, y, czyniąc to miejsce bezpieczniejszym.
No, no też to, tak. No, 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 no.
Natomiast no niestety roślinność ma to do siebie, że odrasta i, i prosimy, żeby znowu go przyciąć i to za dwa miesiące nie będzie problemu, bo już liście opadną i do wiosny będzie spokój, ale rzeczywiście tamten wyjazd przy tym sklepie to jest troszkę niebezpieczne miejsce, dlatego jeszcze raz
No niestety. No. Tak, tak. Tak. No jest. No jest, jest. W szczególności jak jadą autobusy albo ciężarowe samochody, to, to tam jest, jest naprawdę.
tak, tak, tak. Dobrze, czyli jak,
Także bardzo bym prosił i dziękuję bardzo.
jak mówi klasyk, dziękujemy za już i prosimy o jeszcze.
Czyli co, pół załatwili, można by pół dźwięku zagrać.
Chciałbyś ten dźwięk zagrać, tak?
<laughs>
Mamy ten dźwięk i chwalimy się nim bardzo. On się nazywa y, Kwiaty i Motyle.
Kwiaty i motyle. Ale to może telefon najpierw, zobaczmy.
To najpierw telefon, potem kwiaty, a potem motyle.
Halo? Dzień dobry.
Nie ma kwiatów, nie, znaczy nie ma telefonu, więc kwiaty.
Jest, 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 jest. Halo?
A tak chcia...
A, coś się nie udało jednak.
Nie ten guzik. <laughs> No.
A to ja nie słyszałem tej nowej formy jeszcze.
A to jest nowa wersja od wczoraj, tak.
A, proszę, proszę.
Odbierzmy tele... Nie odbierzmy, bo nikt nie dzwoni. No i co?
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć.
Przepłoszyliśmy.
Państwo słuchali tego dźwięku. W podziękowaniu już mamy. Dzień dobry.
Hal.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Jarku, ja odnośnie parkingu na Starówce.
Aha.
Między innymi pan się uskarża na brak miejsc parkingowych, a chciałem oświadczyć, że na parkingu, na terenach byłej odstowni są jeszcze wolne miejsca.
O, ale to jest... Aha, była odstownia, tu przy Chrobrego.
Na Bolesława Chrobrego i zapraszamy.
Tak. Ile macie miejsc?
sześćdziesiąt.
A wolnych?
No to się różnie zależy od dnia. Abonamentów jest około dwunastu. Myślę, że z dwadzieścia miejsc jeszcze jest na pewno wolnych.
Czyli codziennie miejsca są.
Trochę prywaty z mojej strony, ale
No dobra, ale to taka delikatna bardzo, no więc jakby ktoś bardzo desperacko potrzebował, tylko wie pan, mieszkańcy jeszcze mają to do siebie, że oni lubią te samochody tak na oku parkować, mieć takie pod domem, nie?
no,
Tak, że nie, że trzeba dwieście metrów.
a no, no w, w jakiś sposób możemy też to jakoś tam się spełnić oczekiwania klientów, bo mamy monitoring, jest dużo miejsca, nie ma tam problemu z wycofaniem, jest duży plac.
I, i dom wybudujecie. Dobra, to już taką, taką reklamę tu zrobiliśmy, że naprawdę szaleństwo, już nie będziemy więcej.
Zapraszamy.
Jakby ktoś potrzebował bardzo i się wkurzał, że nie ma miejsc, może na Chrobrego róg Alei Jana Pawła podjechać, ale y, przypominam, że w dalszym ciągu potrzeba jest. Teraz na przykład miasto sprzedaje taki grunt między Przemysłową a y, Krasińskiego i tam wiem, że w wymogach przetargowych jest parking wielopoziomowy. Jestem bardzo ciekaw, czy ten parking tam powstanie.
Ja tam parkowałem kiedyś na dziko.
Na dziko.
Halo, dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja w sprawie, dzwoniłem tu miesiąc temu w sprawie zielonych y, tych odpadów. I chodzi o to, że mieliście się dowiedzieć, jaka jest cena za wywóz od, czy jest od tony.
No. Ja nie wiem, czy nie podawaliśmy tej informacji. Cena za wywóz, jaką płaci y, kto? M Z O?
Nie, jak, bo my, myśmy zamawiali kiedyś, mówiłem przecież panu już rozmawialiśmy kiedyś o ten temat.
Aha. Ile w M Z O kosztuje wywóz? Ile w M Z O kosztuje wywóz?
Tak, za, za tonę, czy coś się zmieniło, czy nie.
Kurczę, nie wiem, ale sprawdzimy. Dobrze. Niech pan nas słucha, może jutro się może uda.
I jeszcze jedna sprawa było, yy, kurde, wyleciało mi, dobrze.
Czyli ile M Z O, gdybyście państwo sobie zamówili usługę pod tytułem...
A, aha, i czy można, czy można na przykład do, na Tomosiecką, jak wywiezie się te, samemu prywatnie odpady zielone, ile y, tam kosztuje y, u nich y, ten...
No. Mhm. Aha.
Dobra, czyli tak, po pierwsze, ile odbiór, gdyby z państwa posesji M Z O odbierało komercyjnie, po drugie, ile M Z O kasuje, jak sami państwo zawieziecie do Trzebani.
Tak? Tak, tak.
Dobra, to sobie zapiszę.
I, i czy to jest możliwe, nie? Odwiezienie.
Dobra, pana prezesa mm, Tomczaka zapytamy, może się uda już jutro w audycji na to pytanie odpowiedzieć, także zapraszam do słuchania jutro o dziewiątej piętnaście i pana, i wszystkich państwa pozostałych. Na dziś to już wszystko. Miłego dnia.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.